Życie bombki czasem bywa dłuższe, czasem krótsze, ale w każdym przypadku jest wyjątkowo kruche. A zaczyna się tutaj, w złotoryjskiej wytwórni bombek Vitbis. Te małe dzieła sztuki produkowane są już 70 lat.
W tym roku najpopularniejsze bombki to są bombki disneyowskie. Dzieci zachwycają się bombkami z bohaterami bajek. Dorośli bombki koronkowe, czyli biel, czyste szkło dekorowane bielą.
Proces powstawania bombki jest wieloetapowy. Żeby ostatecznie trafiła ona do pudełka, najpierw przechodzi przez ręce nawet 20 osób. I co ważne, wszystkie złotoryjskie bombki to efekt w 100% ręcznej pracy.
Wszystkie procesy produkcyjne są bardzo proste, chociaż w całości wygląda to bardzo, bardzo skomplikowane. Ale pierwszy proces to jest, jak wiadomo, wydmuchanie szklanej bombki na wydziale dmuchalni i ta bombeczka później przechodzi na wydział maczalni, srebrzalni. Tam jest od środka srebrzona, później moczona lakierami wodnymi.
Następnie bombka trafia do dekoratorni, gdzie przybiera swój ostateczny wygląd. Niektóre są tak misternie zdobione, że praca nad jedną sztuką może trwać nawet kilka godzin.
Jesteśmy na dekoratorni, która specjalizuje się w bombkach przeznaczonych na rynek amerykański przede wszystkim. Wyróżniają się one przede wszystkim tym, że są mocniej zdobione, są bardziej kolorowe, złocą się, mają więcej kryształków i są takie bardzo kolorowe.
Złotoryjską fabrykę każdego dnia odwiedza pół tysiąca dzieci. Choć trudno w to uwierzyć, gości przewija się tu więcej niż pracuje ludzi. Dla najmłodszych poza zwiedzaniem fabryki zorganizowano także warsztaty plastyczne, gdzie dzieci zdobią bombki według własnego pomysłu.
A co będziesz robić? Jaki wzorek?
Serduszko.
I tylko, czy coś jeszcze?
Jeszcze coś.
A co na przykład?
Na przykład jakieś gwiazdeczki i jakieś wzorki.
A to będą bombki dla was, czy dacie komuś w prezencie?
Ja dam mamie i tacie.
Jako niekoniecznie obdarzeni plastycznymi zdolnościami baliśmy się podejmować podobnego wyzwania, dlatego o pomoc poprosiliśmy ekspertkę od zdobienia bombek. Dzięki czemu, podobnie jak na choinkach całego świata, także w redakcji telewizji regionalnej zawisną bombki rodzimego producenta.